Ej, ej! Co jest? Jezus! Matko! Ej! No chłopie! Jakie kukuryny! Sepcio! Tobie się nie popieprzyło coś? Ej, skąd wiedziałeś?
No granat rzucałeś stamtąd.
A, faktycznie. Witam wszystkich, witam graczy. Dawno nie było specjalnych gierek na kanale i na streamie, ale dzisiaj nadszedł ten czas, że robimy trening zmysłów i będziemy grali w bardzo wesoły i ciekawy pojedynek, w którym ja, Mateusz Dupa-Pągowski, będę niewidzialny i będę pojedynkował się z 10 byniami karakanami, którzy będą sobie grali w trybie normalnym. Także jest 1 versus 10, ale co mi te resuby? Ale ja mam taką przewagę, że będę niewidzialny, jedyne co mogą zrobić, to mnie usłyszeć lub wyczuć. Także przypominam wszystkim o łapkach w górę, subskrybencjach, komentarzach i tirrrr, dzwoneczku. Tak jest. Ja idę teraz szybko na Hellcase, bo trzeba wyciągnąć skin dla jakiegoś szczęśliwca. Trzech szczęśliwców dostaje prezent z drużyny przeciwnej z największym ADR-em. Skin za 150 dolków, drugie miejsce 100 i trzecie 50 dolków. A ja przypominam oczywiście o ważnej rzeczy, bardzo ważnej, na Hellcase, czyli na stronie, z której wyciągamy prezenty, skiny i inne cukiery asy. Macie kod PAGO na darmowe 70 centów. Można sobie zakręcić bydlęciem na stronie i coś wyciągnąć fajnego. I przy doładowaniu wykorzystujcie kod PAGOKNUT, z którym jest 15% więcej. Przy tym doładowaniu 15% więcej się dostaje, to 15% to już jest dużo. Tam wpisujcie, co tam macie, wpisywacie, bądźcie tego, rozwijajcie się. Dobra, do jeszcze taką. Dobra, mamy nóż dla zwycięzcy. Nóż za 159. Przejdzie, poszło, wyszło. Podoba się? Podoba się. Teraz 100 dolarów za drugie miejsce. Partnership Information Referral. Nic nie rozumiem z tego utu. Mamy, patrz jak daje! Stówka dolarów za drugie miejsce. Już jest, już jest. Trzeci skin za 50 dolarów dla trzeciego miejsca. No porwalo, musiało porwać, oczywiście musiało. Za 50 dolków wiecie, z której skrzynki wyciągniemy skina? Nie wiecie, bo ja wiem. A nie mówiłem tego nikomu jeszcze. Skin za 50 dolarów wypada z tej skrzynki. Patrz. No, troszeczkę poza budżetem. Nie ma tu takich? To ta skrzynka dobra w sumie. O! No! No dobra, za 66 dostanie. To są bynie moje kochane, najkochańsze, to niech mają najlepsze, najdroższe, no, jakie mogą mieć. Teraz dla ojca dyrektora też trzeba coś, Mateusza Pągowskiego, coś za te zmagania, też coś trzeba wyciągnąć. No nie może tak być, że nie, no. Coś tu ojciec dyrektor musi też dla siebie, trzeba się rozwijać. Nie. Porwalo, ale teraz odda. Chuja odda! Panie kochany, dobra, bo ja nie mam czasu na głupoty. Robimy kontrakt. Easy, sign.
Co się dzieje?
Nie, chyba nie powinienem tego robić. Mi się wydaje, że to nie odda. Mi się wydaje, że powinienem sobie iść stąd już. Mi się wydaje, że ojciec dyrektor powinien coś tutaj już odpuścić.
Cześć.
Małpa Pago trzyma.
No przecież to jest skandal, że mi nie daje nic! Już mi humor się troszeczkę mi się zepsuł. A dobry miałem, ale to nic. Oprawiani jesteście.
Może wyłączmy friendly damage.
Nie, nie, nie.
Jest gdzieś w gardenie.
Wiesz, ma kawa jak kawa. Chodzi o to.
Co jest? Dlaczego? Kto tam po ścianie strzela za cymbał, głupi? Panowie, życzę powodzenia.
Również.
Ja sam niewidzialna na waszą dziesiątkę. Zobaczymy. Czy tutaj popiszecie się sprytem i oprawicie streamera.
Łatwiutko.
Na respie siedzi.
Ty sobie, jakie taktyki mają?
O kurde.
Koledzy, kochani.
Na karze gdzieś może być.
Co jest? Ja pierdzielę!
Jest na respie.
Ej! Co jest? Co on tu robi?
Nie!
<laughs> Gonią mnie!
Jaki gracz serdeczny.
<laughs>
Witam.
O kurde.
Powodzenia.
Kurde, gdzie on jest?
W tunelu gdzieś chyba.
Nie mogę, stresuję się. Nie mogę przymierzyć.
Mam defuse jak coś.
Aha.
Na besie gdzieś. W besie gdzieś jest. Mógł na plato ci wejść.
Co za kurwa?
Plecy.
Plecy.
Clutch or kick.
Platforma chyba. Jest, jest. Za boksem, lewo. Tu jest, przed tobą gdzieś. Za tobą.
Diaboś.
<laughs> Chcieliście wydymać Freda?
Mało miał.
Miałem 0! Ja już miałem od respa, miałem 30 HP chyba.
Na midzie, na gali, gala.
Gala?
Gala z kałachem.
<laughs>
Plantuję!
Ej! Ej!
Kurwa, pół HP ma.
Co za kamper!
Strzelasz. Nie, weź się, weź się.
Co jest? Jezus! Matko! Nie żyję! Jak? Jak mnie dorwali? Mi to nie będzie tak łatwo, ty, jak ta koszarańcza. Ale mam MKKP. Nie pokonacie mnie, dopóki kawę mam.
Muszę resa zrobić chyba, nie wiem.
MKKP Premium. Dej kurwie miodu. Po co smoka rzucamy? Nie wiem. Do 16 będę miał.
Na longu go nie ma.
A skąd wiesz, jak jestem niewidzialny?
Gala.
Nie no, to jest skandal, co tu się dzieje. O, ty, się przestraszyłem. Ej! No chłopie!
Nie, asysta.
Jest tunel, tunel gdzieś.
Co jest?
Tylko.
Goście są chorzy na głowę. Nie no, co jest kur...
Nie, na tero. Przy karze gdzieś.
Kurwa! Oślepiony.
Ja!
W stronę longa, spierdala gdzieś.
Jak się chcieli...
Jaki gracz serdeczny. No to mi się Pozdrawiam.
Kurwa, spóźniłem się z tym flashem.
Wbiłem na chwilę, zostałem na dłużej.
KB?
Tak.
Jakie kukuryny!
Smoki, defuzujcie to.
Kosa.
O, ale dostał heada, ty.
Oj, zaczynacie mi powoli tutaj działać na nerwy. Ale jak grają drużynowo bandyci.
Tero, tero. Nice.
Ale wyczaił się.
Nie żeby coś, ale dobra, nic nie mówię. Na radarze ci widać, Pago.
O, no wiem. Ja już się nie bawię z nimi, Pixel. Chcesz zobaczyć, jak się wygrywa rundy?
No, dawaj.
1 na 10, jak się wygrywa rundy?
Bo ja już tu myślałem o jakichś ułatwieniach, także pokazuj, dawaj.
Jest, jest, double boxy dostał dużo.
No już po
Połowę ma.
Już po
Jest, kar gdzieś chyba.
Nie no.
Nice.
Jezus, mamie spalił jakiś ham! Bez zasad. Dobra, teraz Pixel bez żartów, już przysięgam, że bez żartów. Chcesz pokazać, jak ich uprawiam?
No ja chętnie zobaczę.
To już ten moment, kiedy ja zaczynam dusić.
Który za flasha?
Trup chyba. Flash.
Nie, mój flash, mój flash.
Jest, paka, paka.
Ale był gdzieś.
No nie wiem.
Ty, tu jest.
Kurwa! Chuju!
Jaki gracz serdeczny. No to mi się podobało.
Jest gdzieś na B.
Na midzie.
Odejdź, odejdź.
Poszedł chyba CT.
Chodź tu, trzymajmy tutaj górę, tą pakę. Jest.
Dobra, nie idźcie przez...
Nie, to chłop!
Nie, no zaś asysta.
Przez smoka mnie wali. Proszę nie dotykać na razie. Jeszcze daj mi jeszcze 100, na ostatnią. Na ostatnią, Pixel. Na ostatnią 100 daj.
Właśnie też się zastanawiałem nad tym, żeby dać ci trochę HP, bo to za łatwo im.
Ale przecież bawię się z wami, jeszcze kawy nie wypiłem.
Tak, tak. Oho!
AWP, Nie pikujcie.
KNS, uwaga.
No, nie pikujcie, co? Ale widzę, obstalaj się dupki trochę, kurde.
Tero chyba jest sabut. Jest, palma, palma, palma gdzieś.
Palma.
Dostał, dostał dużo, dużo, dużo dostał. Palma cały czas.
33 to moja ulubiona liczba.
Palma. Widzisz lewo, lewo, lewo.
Kurwa!
Nie! Ostatnia Pixel! Ostatnia na stówie, nie! Bo ja już nie bawię się teraz.
Gala?
Takie utrudnienie.
Gala?
Gala, gala.
Gala.
Gala. Wchodzi, wchodzi gala. Wchodzi gala.
Jeden przypadkowy strzał i mnie już nie ma.
Jest gala, gala. Ej, jest! Zeskoczył, CT. CT zeskoczył. CT gdzieś jest.
Po lewej, po lewej, w stronę
Po lewej.
On boksy chyba.
Okno. Okno, zeskoczył chyba.
No tak. Ja go obiłem w okno.
Jest na platformie gdzieś, albo już bez. Nice!
Co?
Jest gdzieś w besie. Besie, besie gdzieś. Nice.
No, podoba mi się, jaki dojazd zaczęli robić, ty. Jak się odpalili, ty, no jest w sumie jest grząsko się robi.
By nie razem silne.
No fuck, siedzi w dolnym.
Mid gdzieś.
Wyleciał mid.
Na mid.
Mida?
Pewnie jo.
Na idzie, na idzie.
Muszę was jak te osy na weekendzie wytuc po kolei. Tu?
Gdzie jest?
No.
Side.
Besie.
Bez.
Kurwa, nie mam broni.
Kurde, kampi.
Uuu. No muszę podkręcić trochę, bo mnie dojeżdżaliście panowie z 9-2 dla was, bez jaj. Faktycznie ta zabawa zabawą, ale tu no nie mogę sobie pozwolić na przegraną. A to puścili długą i to jest błąd. I tu wchodzi bąbel pongowski.
No jest.
Wyjdźmy razem, wyjdźmy razem. Chodźcie, wszyscy razem, wyjdźmy.
Smoki, smoki, smoki.
Gali. Nie blokuj! O.
Przepraszam. Chyba z pleców.
Ta chyba CT był.
Uciekł gdzieś chyba na długą.
No, by nie. W szoku.
Jaki gracz serdeczny. No to mi się podoba.
Fakt.
Klata.
Gruba.
Nocie się ostatnimi czasy trochę mnie tu mniej, ale resub jest pagokso.
Dostał kosę.
On se stał na górze.
A WP gdzieś.
Gdzie on jest?
Ale gale.
Da. Shiftem, shiftem.
Gdzie na longu?
Ej!
Leży.
Co jest? Ej, ej, ej! Jak to się stanęło?
Autokamp.
Długo mnie widzieliście, to myślałem, że już nikt nie zobaczy.
Jest gdzieś, nie wiem, w smoku na gali gdzieś.
Gala.
B, B, B strzela.
B, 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 B.
B gdzieś. Panowie wszyscy razem.
Kurwa.
Mid gdzieś autokampa.
Jest drzwi.
Dostał coś.
Jak przy tunelu był.
Nie. Góra?
Tak, na boksie, no. Oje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 j! Mogę bez paki jedną zagrać. Ale to będzie dobre teraz. Wycwanili się, ty. No wycwaniły się karakany. Nie widać mnie na radarze chyba, jak pakę wrzucą.
Jest, jest, jest tu, jest tu, jest tu, jest tu.
Co?
Gdzie?
Widziałeś go na radarze.
Widzą mnie tak czy inaczej, czy mam pakę, czy nie mam.
Palma
To ciebie,
Strzela na
Suicide.
Matko! Z córkiem! Jedynym! A!
Short.
Dostał, dostał, dostał.
Jezus!
Zeskoczy chyba CT zaraz, albo weź, a jest.
Może wejść. CT, CT. CT.
Do lewej, Do lewej, pod B idzie.
ty.
Ty, jest problem bez tej paki. Zdążę?
Ty, on bomby nie ma przecież. Bomba była na respie. No nie zdążysz, panie Mateuszu.
Nice.
Gala, gala.
Wchodzi, no.
Nie ma czasu.
39.
Ale mi dali tipa z wyrzuceniem tej bomby, a i tak mi na radarze widać psia jucha. To może być mega ciężko tu.
No dajcie only A pakę, w sensie można chodzić gdziekolwiek, ale paka only A.
Dobra. Wow.
No już.
No.
No, cool brak.
Jak już po weekendzie jestem, to nie wiem, to nie chodzi, to no, powiem wam, naprawdę.
Gdzie?
Chyba short.
Gdzie?
Side, side.
Nie wiem. Zebrze gdzieś.
Bus. Plantuj to ktoś.
Bomba.
No sajdzie.
Kurwa mać.
Chyba.
Z plato gdzieś. Znaczy bez.
I patrzę.
No czas, czas.
Dlaczego?
No time.
Nie zdążę.
Czasu nie ma, chyba że kupię defa. A nie, dobra.
Ja.
O kurwa, long. Okoń. Okoń, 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 okoń.
Co to za nade był?
Long, long. Chyba.
Plantuj, plantuj bombę.
Jest long. Minus 55. Plantuj. Fioletowy.
Bez gdzieś.
Na pace. Na sajcie.
Może być rampa.
To rampa gdzieś jest.
Bez gdzieś.
Rampa.
Nie widać nawet napisu, kurde.
Ale są jajca Pixel. Dobre jajca są, co?
No.
Zielony. Plantuj.
Plantuj bombę. Bomba!
Ty long, long.
Long.
Rampa. Long, long, long.
Oj, póki co... Nie wiem, czy się bardziej skupiam. Ekwipunku może nie macie jeszcze dobrego, ale mam teraz plan, panowie.
Koń, okoń, okoń, okoń stąd!
Jest long, minus 40.
Na zebrze. Weź się, weź się.
Bez.
Smokujcie BS.
Panowie, tak to nie wygramy.
<laughs> Jestem szybki jak bąk! Jestem tam, teraz tu!
Plecy, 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 gala, gala gdzieś plecy.
Dobra. Uważajmy CT.
Smoku albo...
Gala dalej. Gala?
Wyszedł, wyszedł, wyszedł.
Na blisko!
Kurwa.
Nie no, będzie przejebane, to wygrasz.
No panowie, niewiele wam potrzeba.
Nie no, 40 w jednym, ile ci zostało? Z 10?
Stuwa mi została.
A, bo ty masz 200 teraz.
Jest, zebra.
Lewy róg, leży.
Sepcio! Tobie się nie popieprzyło coś? Co to było?
No i Sepcio już wskakuje na pierwsze miejsce, raczej bez szans, żeby go chciał.
Ej, skąd wiedziałeś?
No granat rzucałeś stamtąd.
A, faktycznie.
Potem się podświetliłeś.
Ale jestem tuchet. <laughs> Co ja zrobiłem? Ludzie, jaki są głupi. <laughs> Drugi raz się nie spodziewałem, że tu będę.
Znowu narożnik!
Ej! Co jest?
No i tym zagraniem Danielos Conora wywalił z trzeciego miejsca.
<laughs> Dobra, trzeba. Ile mam?
Porwało!
11, a Danielos ma 15.
Kurczę. Bez.
Short. Short.
Kurwa, wyszedł
Tak.
Info?
Ludzie pytają o info, jak chłop niewidzialny jest.
Kurwa, nie wiem.
Gdzie on?
Z?
Ty dostał 109, bity jest.
Gokson cwaniaczku, kurczę, zachodził.
Czeka pewnie.
Oj, ty! Prawie mi dziabnął tej! Prawie mi dziabnął, widzieliście? Ale wyczuł. Widzicie, jaki trening zmysłów? Poczuł mnie. Ale jajca, ty. Taki będę ruchał.
No jest.
Ty, bo ci... Na midzie byłem, na co wy czekacie?
Plantuj bomba. Bomba, bomba.
To jedziesz pit jest, plecy.
Kurwa, macie, mam przejebane. Jezus!
Fuck, nie wiem. Piasku?
Tak, piach, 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 piach cały czas. Gdzie?
To long chyba cały czas. Nie. Edward chyba.
Wygrana.
Defuzuję, defuzuję.
Nie!
Nie! 12 w jednym. Braknie mi chyba dwóch damage'a. Dobra, panowie, ostatnio to samo. Zbiórka.
To jest walka między drugim a trzecim miejscem chyba w tej rundzie. Chociaż jeszcze Conor i Vertigo ma szansę.
No ja mam stratę. Gala! Gala!
No long.
Pit, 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 pit.
Kurwa, nie wchodzi to.
Dupa.
Long.
Auto chyba albo side.
Na rampie gdzieś.
Lewo.
Nie ma miejsca na pomyłki.
A, czas, kurde.
Teraz no, pakę ma.
Nie zdążysz splantować.
O kurde. O kurde, ale jakbym głowę dostał, to by było nieprzyjemna runda.
A Mida dojechał.
Na midzie plantujemy nawet.
Okoń, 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 okoń!
No, Gala.
Plantować, plantować. Pewnie gala. Palcie galę, znajdujcie wszystko.
Pali, pali. CT jest.
Jest na gali gdzieś.
Ninja.
Jest gdzieś bez.
W smoku.
Broi.
Nie broi.
Nie, nie.
GG.
Aha, jest.
Nie! Znowu za długo. Ile mieliście HP? Ile osób zostało w tej rundzie?
Dwie.
Dobra, mamy zwycięzców. Sepcio, Ibro i Daunielos.
Kurde! Ja pierdzielę, ale to zwarzywiłem. Niech mnie Evron zje.
Młody i
Ale jajca, ale dobra była giereczka. Aż bym jeszcze jedną zagrał taką for fun.